Szczęść Boże, witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie w najnowszym odcinku z cyklu Mówiąc krótko. Mówiłem już w jednym z odcinków o książce Michaela Vorisa pod tytułem Broń, która w moim przekładzie ukazała się w wydawnictwie AA. Książkę tę polecam zwłaszcza w październiku, choć nie tylko, gdyż jest to miesiąc Różańca Świętego. Broń to doskonała pomoc w medytacjach różańcowych, a autor podaje w niej również m.in. sposób, w jaki można łatwiej się skupić na poszczególnych tajemnicach i uniknąć rozproszeń. Jest to naprawdę wartościowa pozycja. Zainteresowanych zachęcam do obejrzenia odcinka Mówiąc krótko, w którym tę książkę przedstawiam. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć krótko o kolejnej książce tego autora, która jeszcze nie miała polskiej premiery, ale mam nadzieję, że za jakiś czas będę mógł Państwu przedstawić polską jej wersję. Tą książką jest Militant: Resurrecting Authentic Catholicism, co można by przetłumaczyć jako po prostu wojownik wskrzeszenia autentycznego katolicyzmu. Albo można by było też nadać tej książce, wziąwszy pod uwagę jej treść, również tytuł Kościół Walczący. Już w Broni Voris podkreślał tę wojowniczą stronę katolicyzmu, stronę, która może nawet u niektórych budzić zgorszenie czy wywoływać szok. Ale nie powinno to być chyba żadnym zgorszeniem, gdyż bojowanie byt nasz podniebny, a tu na ziemi toczymy walkę z szatanem, ciałem i światem. Militant to książka, w której również mowa o tej wojowniczej stronie Kościoła, ale różni ją od Broni to, że nie są to kolejne rozważania modlitewne, ale publicystyka prezentująca sytuację Kościoła katolickiego w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego warto sięgnąć po tę publikację? Powodów jest co najmniej kilka. Zaczynając od najmniej istotnego, moglibyśmy powiedzieć, że jest to publikacja napisana przez zawodowego dziennikarza, który kiedy jeszcze nie zwariował i pracował w mediach świeckich, był nagradzany i wyróżniany za swoją pracę dziennikarską. Ale to nie jest powód najistotniejszy i nie dla wszystkich będzie przekonujący. Drugim, dużo poważniejszym jest to, że to, co dzieje się w Kościele w Stanach Zjednoczonych, powinno nas obchodzić równie mocno, a przynajmniej w niedużo mniejszym stopniu niż to, co dzieje się w Kościele w Polsce, czy na przykład w sąsiednich Niemczech. Kryzys Kościoła w Stanach Zjednoczonych to nie jest coś, co dotyka jakichś ludzi gdzieś tam za oceanem, ale to kryzys, który dotyka naszego Kościoła, mistycznego ciała Chrystusa.
A jak pisał święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian o tym właśnie mistycznym ciele Chrystusa, gdy cierpi jeden członek, współcierpią wszystkie inne członki. Innym niezwykle istotnym powodem, dla którego warto sięgnąć po tę książkę, jest fakt, że jest ona między innymi świadectwem nawrócenia autora i to nawrócenia w dramatycznych okolicznościach związanych z chorobą i śmiercią matki Michaela Vorisa, a także jego starszego brata. Jest to wprawdzie tylko drobny fragment tej publikacji, ale naprawdę bardzo, bardzo istotny. Moglibyśmy powiedzieć, że bez tego nawrócenia nie byłoby po prostu portalu Church Militant, jednego z ważniejszych mediów katolickich, a także całej działalności publicystycznej i nie tylko Michaela Vorisa. To przejmujące świadectwo nawrócenia pozwala też zrozumieć coś, co wielu może odbierać jako radykalizm założyciela Church Militant, jego nastawanie w porę i nie w porę, tę właśnie wojowniczość. Kolejnym istotnym powodem, dla którego polski czytelnik powinien koniecznie sięgnąć po tę książkę, jest to, że Michael Voris przedstawia w swojej publikacji genezę kryzysu w Kościele amerykańskim. A przypomnijmy, że jest to także nasz Kościół. Przedstawia rozwój tego kryzysu i stan obecny, czy też stan z roku 2015, bo wówczas ta książka została wydana. A wszystko to popiera dość obfitymi cytatami ze statystyk. Otóż Michael Voris uważa, że jesteśmy oto obecnie świadkami kryzysu, nie tylko w USA, o niespotykanej do tej pory skali i zastanawia się nad tym, jak to możliwe, że większość osób tego po prostu nie dostrzega. Pisze o takich aspektach jak na przykład feminizacja kultury, a następnie postępująca feminizacja samego Kościoła z hierarchami i kapłanami, którzy nie potrafią zachować się po męsku i stawić czoła wyzwaniom, jakie napotykają w swojej działalności duszpasterskiej. Poświęca sporo miejsca w tej książce odpowiedzialności hierarchii kościelnej za zbawienie swojej owczarni i porusza także temat zjawiska, które określił mianem milutkiego kościółka, Church of Nice. W kościółka, w którym ta feminizacja przejawia się w dominacji elementu uczuciowego, w postawie, by nikogo nie obrażać, zamiast wierności prawdzie, wierności Chrystusowi.
Mówiąc krótko, Militant Michaela Vorisa to książka, która powinna nas obchodzić, bo mówi o naszym Kościele, a zjawiska opisane przez autora w Kościele amerykańskim dzieją się także w Polsce. Czy polski katolik okaże się zatem mądry przed szkodą, która zresztą tak naprawdę już dzieje się w Kościele w Polsce, a w Kościele w USA nastąpiła? Czy, jak pisał Kochanowski w pieśni o spustoszeniu Podola, nową przypowieść Polak sobie kupi, że i przed szkodą, i po szkodzie głupi. Oby się tak nie stało. Zachęcam wszystkich Państwa do subskrybowania mojego kanału i polubienia tego odcinka, mówiąc krótko, jeśli oczywiście przypadł on Państwu do gustu. Z Panem Bogiem.